Angielski dla zabieganych. Ucz się w swoim tempie. Zaczynamy. Tech and social media. Technologia i media społecznościowe. W tej lekcji nauczysz się, jak rozmawiać o technologii i mediach społecznościowych w języku angielskim. Poznasz słownictwo związane z internetem, aplikacjami i komunikacją online. Te zwroty pomogą Ci w rozmowach o nowych technologiach, korzystaniu z mediów społecznościowych i poruszaniu się w świecie cyfrowym. Aby łatwiej przyswoić sobie nowe wyrażenia, najpierw posłuchaj tłumaczenia, następnie powtarzaj zwroty przydatne w codziennych sytuacjach. App. Aplikacja. App. I use a fitness app to track my daily steps. Używam aplikacji fitness do śledzenia moich dziennych kroków. Username, nazwa użytkownika. Username. I forgot my username and can't log in. Zapomniałem nazwy użytkownika i nie mogę się zalogować. Hashtag, hashtag, hashtag. She added a popular hashtag to her Instagram post. Dodała popularny hashtag do swojego posta na Instagramie. Trending. Popularny. Na czasie. Trending. This video is trending on social media. To wideo jest teraz popularne w mediach społecznościowych. Wi-Fi. Sieć bezprzewodowa. Wi-Fi. Do you know the Wi-Fi password here? Czy znasz hasło do tutejszej sieci? Privacy settings. Ustawienia prywatności. Privacy settings. I changed my privacy settings to keep my account secure. Zmieniałem ustawienia prywatności, aby zabezpieczyć moje konto. Notification. Powiadomienie. Notification. I got a notification about a new message. Dostałem powiadomienie o nowej wiadomości.